Chiny zapowiadają kolejny ogromny pakiet stymulacyjny, który ma pomóc ożywić gospodarkę. Czy to więc wreszcie dobry czas na zakup chińskich akcji? Cóż, kolejne jeden przecinek cztery biliona dolarów brzmi nieźle, natomiast gdy doczytamy, na co mają iść te środki, okazuje się, że głównie chodzi o restrukturyzację długu lokalnych urzędów, zakup ziemi, której nikt nie chce kupić, a co jest jednym z głównych źródeł finansowania właśnie dla lokalnych władz. W przybliżeniu około sześćdziesiąt procent całości ma pójść na rolowanie długu. No a co to oznacza? No jak sami pewnie się domyślacie, rolowanie starego długu nie doda żadnego świeżego impulsu do gospodarki. Jest to raczej zasypywanie ogromnej dziury niż faktyczne stymulowanie. Co dodatkowo pokazuje, jak może nie dramatyczna, ale przynajmniej trudna jest to sytuacja dla chińskiego rządu. A trzeba dodać, że z zaciągania tychże właśnie długów i z zakupu ziemi przez deweloperów były finansowane wszystkie projekty infrastrukturalne.